Co jest nie tak z faryzeuszami? No ostatecznie, tak jak słyszymy, robią dobre rzeczy, bo przecież dawanie dziesięciny, czy nawet pierwsze miejsca w kościele nie jest czymś złym. Ale Panu Jezusowi chodzi o coś innego. Nie gani ich za to, że dają dziesięcinę i są pobożni, ale za to, że tak naprawdę nie żyją tym, co wyznają albo co pokazują całym sobą. Że gani w nich to, że są obłudni, czyli że udają. Udają to, kim tak naprawdę nie są. I można ich porównać do pewnych aktorów. Inaczej obłudnik to może być pewien aktor, który tylko zakłada maskę na swoją twarz i występuje w jakiejś roli. Że on tylko robi coś tak naprawdę, żeby się pokazać, albo nawet więcej. Faryzeusze mogli używać religii do tego, żeby zaspokoić swoje potrzeby, żeby na przykład zaspokoić potrzebę ważności swojej pozycji wśród innych, albo żeby właśnie mieć wygodną posadę i dużo pieniędzy, tylko dlatego, żeby właśnie spełniać to, co jest napisane w prawie, a wcale tym nie żyć. I to jest pewna pułapka, którą dzisiaj widzimy w Ewangelii, którą nam pokazuje Pan Jezus. Pułapka, w którą może wpaść każdy wierzący, że będzie starał się wykorzystywać religię tylko dla swoich potrzeb, że będzie starał się właśnie wiarą w jakiś sposób pudrować coś, co tak naprawdę nie jest prawdą. Bardziej Panu Jezusowi chodzi o to, abyśmy prawdziwie żyli tą Ewangelią, a nie ją tylko w jakiś sposób realizowali i wypełniali na zewnątrz. Że w wierze nie tyle chodzi o to, żeby się pokazywać, żeby właśnie być kimś wielkim, ale o to, aby służyć, aby to prawo, to przykazania, które nam daje Stary Testament, miały nas kierować do służby bliźnim, do służby człowiekowi, a nie tak jak robili faryzeusze, że myśleli tylko o sobie, o swoich ciepłych stołkach i o tym, żeby zapewnić sobie dobry byt.
Święty Paweł na chwilę skupia się nad tematem sądów, sądzenia. I tak z grubsza można by powiedzieć, że jeśli chodzi o sądy ludzkie, o sądy, które wydajemy, to oceniamy z jednej strony to, co jest zewnętrzne, jakieś zachowanie, widzimy to, co się dzieje, skutki tego. Z drugiej strony potrafimy i chcemy i czasem osądzamy to, co jest wewnątrz, czyli intencje, dlaczego ktoś coś zrobił, dlaczego czegoś nie zrobił. Natomiast te sądy, jedne i drugie, przykładamy do tej wiedzy o tym, jak powinno być, ponieważ wiemy, mamy jakieś wyobrażenie pewnych standardów, pewnej prawdy i przykładając nasze sądy do tej wiedzy, wydajemy wyroki o tym, czy ktoś postępuje sprawiedliwie, czy niesprawiedliwie. Natomiast święty Paweł zaznacza, że jest taka wiedza, której można nie chcieć, która również mówi o sądzie. Jest to wiedza o tym, że sąd Boży jest do nawrócenia, że Pan Bóg chce przyprowadzić ludzi do nawrócenia. Czasem nasze osądy, nasze opinie czy jakieś wnioski o drugim człowieku mogą mieć taki wymiar zawstydzenia. Ja chcę komuś udowodnić, że może się w czymś pomylił, do czegoś nie nadaje, a że ja mam rację. Ale to nie musi i bardzo często nie prowadzi do nawrócenia ani do zmiany zachowania na lepsze. Natomiast sąd Boży służy do nawrócenia. To znaczy nawet jeżeli przez sąd Boży doznam jakiegoś zawstydzenia, jakiegoś smutku nad samym sobą, to tylko po to, żeby wyraźniej widzieć, że potrzebuję Zbawiciela, że potrzebuję kogoś, kto jest mocniejszy ode mnie, kto będzie mnie prowadził i kto sprawi, że jeśli będę przy nim, to moje zachowanie, moje postępowanie będzie dużo bliższe tej prawdy, którą jest On sam, Bóg.